Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Kuba Elektronika. Dzisiaj zaprezentuję Wam montaż anten naziemnych oraz satelitarnych, jak je zamontowałem. Pokażę Wam dokładnie mocowanie tych anten. Jak umocowałem anteny. Jak widzicie, maszt antenowy jest inny, jest trochę dłuższy. Było tu sporo przerabiane. Dobra, jesteśmy już na dachu. Jest trochę niebezpiecznie, ale jesteśmy. Ja sobie tutaj stanę. Zacznijmy od anteny satelitarnej. Otóż antena satelitarna jest to antena z Triax, jest to talerz Triax 80 z konwerterem Inverto. I tak, otóż satelita jest umocowana w taki sposób, że mamy tutaj uchwyt satelitarny, tak jak się w większości przypadków stosuje. Jest on przykręcony tutaj po prostu na 4 śruby. I jak wiecie, jest to w miarę stabilne. Antena się nie powinna przekręcić. Ona już wiele lat jest tutaj to umocowane i się dobrze trzyma, więc tak się prezentuje mocowanie anteny satelitarnej. Przejdźmy teraz sobie do anteny naziemnej może. Do całego masztu antenowego, jeżeli chodzi o naziemne anteny. Nie chciałem zjechać, więc muszę trochę uważać. Dobra, tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o mocowanie anten naziemnych, masztu do anten naziemnych. Mamy tutaj cztery mocowania do rur. Jedną, drugie, trzecie i czwarte. Aż cztery mocowania, ponieważ wcześniej mieliśmy dwa takie zardzewiałe i po prostu nasza rura chodziła na boki i się anteny przekręcały. Teraz jest to już dużo lepiej zrobione. No i tak, cały maszt antenowy jest pionowo, jest on pomalowany. I tutaj na te cztery uchwyty jest przykręcony. Jak widzicie, nie obraca się już, jedynie co to się leciutko buja. Jakiś samolot leci. Jedynie... O, gdzie on leci, ten samolot? Jedynie co, to on się leciutko buja, bo jest wysoki, ale tak to anteny nie powinny się przykręcić. No i co tutaj dalej? Anteny oczywiście są umocowane w oczywisty sposób. Tutaj mamy MUX 8.
Tutaj mamy MUX 8, antenę VHF, która patrzy sobie w tamtą stronę na nadajnik, dokładnie Pałac Kultury i Nauki. MUX 8 tutaj mamy. Wyżej mamy UHF, która patrzy sobie na Warszawę Raszyn. Plus jeszcze antena radiowa dookulna pomiędzy tymi. No. Jest to oczywiście umocowane do tego masztu. Tutaj przewody idą sobie po tym. Kurde, żeby nie zjechać. I tutaj mamy wzmacniacz, taki malutki wzmacniacz szerokopasmowy do anteny na MUX 8. Mamy tutaj też ten protektor, czyli taki bezpiecznik na MUX 8. I tam wyżej przy antenie szerokopasmowej jest bezpiecznik na UHF-a. Tu jest jeszcze złączka na UHF-a, bo były za krótkie przewody, więc trzeba było przedłużyć. Złączki ja zawsze uszczelniam tak, że daję po prostu takie gumy, daję, nasuwam i jest to szczelne. Tutaj, jak widzicie, wszystkie przewody z anten sobie schodzą tu przez szparę i idą sobie do centralki. Dobra, to schodzimy już na dół, bo nie ma co tutaj więcej już pokazywać. Muszę uważać, żeby nie zjechać. I widzimy się na dole. Tak by sobie nasze mocowanie anten wyglądało. Z dołu, jak widzicie, antena na MUX 8, antena UHF-owa, antena radiowa. Plus tutaj satelita. Tak by się to prezentowało. Dobra, lecimy sobie już do podsumowania. Proszę bardzo, tutaj zsumowany sygnał z anten naziemnych, MUX 8, UHF oraz FM. I jest to później dystrybuowane do poszczególnych gniazd abonenckich w moim domu. Tak to by się prezentowało. No i dobra, myślę, że to by było na tyle z mocowania anten naziemnych. Nie będę Wam pokazywał całej mojej instalacji zbiorczej, bo już mogliście to widzieć. Już Wam nagrywałem film z instalacji zbiorczej, ale pokazałem Wam dzisiaj, jak są mocowane anteny, bo jeszcze Wam nie pokazywałem, jak mocowaliśmy anteny. Dobra, ja się będę z Wami żegnał. Do zobaczenia, cześć.